Cześć, z tej strony Paweł, a to jest nagranie testowe z Huawei Nova 10 Pro, nagrane przy użyciu głównego aparatu w rozdzielczości 4K przy 30 klatkach na sekundę. Jest oczywiście, jak widać, noc, więc nagrywamy w gorszych warunkach oświetleniowych. Smartfon radzi sobie tutaj dosyć dobrze, niestety przepala większość lamp i większość źródeł światła, takich jak chociażby widoczny księżyc. Stabilizacja natomiast radzi sobie dobrze, przynajmniej w sytuacji, kiedy idziemy, a nie biegniemy. Jeżeli chcielibyśmy pobiec i wtedy, powiedzmy, obciążenie wzrasta, wygląda to w ten sposób.
Короче, она как-то зашла, мы потом ее все равно выгнали, и нас вместе с ней.